Hejka, tutaj Ginnet i dzisiaj nagrywam filmik z shoppingiem. W tym shoppingu nie pokażę Wam żadnych pet shopów, ponieważ nie kupiłam sobie, bo zbieram. Natomiast kupiłam sobie zupełnie coś innego. A no i zobaczcie. A właśnie, zacznijmy właśnie od takich trochę większych rzeczy. Na początku jest takie coś, takie pianki do kakao. Takie fajne też do pet shopów mogą się przydać, ale głównie to do jedzenia. Okej. Następne to jest taka linijka, ponieważ jak się wściekłam w szkole, to sobie złamałam, no i przydała mi się jedna nowa. Tutaj pisze Megan. I właśnie taki fajny ten. Następne są takie krówki. Oj. Jak byłam w taki w Ranford, tam był taki sklep z wszystkimi słodyczami, no i sobie kupiłam takie krówki. Teraz takie... Chwila, tylko to otworzę. O, takie coś. Tylko to teraz muszę otworzyć. Oj. Na początku taka oto babeczka. Następny jest donuts. Taki jasny z truskawkową polewą czy coś. Torcik. No i z czego się najbardziej cieszę, to takie fajne ciasto. Tutaj są truskawki. No a to jest taki krem. No i oczywiście ciasto. Dobra. Teraz pokażę Wam coś, z czego się najbardziej cieszę. Znacie fasolki wszystkich smaków Harry'ego Pottera? No to proszę. Oto właśnie w tym sklepie ze słodyczami właśnie bardzo chciałam mieć takie fasolki. No i sobie kupiłam, jakie zobaczyłam. Tutaj są smaki. Banan, czarny pieprz, no, niebieska jagoda, gluty z nosa, candy floss, czyli wata cukrowa, wiśnia, cynamon, brud, dżdżownica, wosk z uszu, trawa, zielone jabłko, marshmallow, to jest pianka, Rotten egg, czyli no, zgniłe jajko, sausage, parówki, lemon, to chyba każdy wie, że to jest cytryna, soap, to jest nie zupa, Jezu, mydło, tutti frutti wieloowocowy, vomit, żygi, no i watermelon to arbuz. A więc to właśnie wszystkie te moje zdobycze, z których się bardzo cieszę. A teraz przepraszam, ale muszę z ciocią i wujkiem przetestować fasolki. Więc papatki zobaczymy się w następnym filmiku. Nara! A, i właśnie. Przypominam o oddawaniu pracy na NTM, bo jutro się kończy, a jak na razie to jedna osoba mi oddała. Bo jak nie oddacie, no to przykro mi, ale z NTM koniec. Piszcie w komentarzach, czy ma być, czy nie, bo jak ma być, no to oddawajcie pracę, bardzo was proszę. Dobra, pa!